Faworyzowani są ci, którzy zrobią szybciej, więcej, pójdą dalej. I to jest bardzo frustrujące dla, dla tej reszty, która po prostu zrobi to, ale za jakiś moment na przykład.
Tak, i, i wiesz, i yy, fajne też przeczytałam ostatnio taką książkę Łatwiej, yy, o tym, że właśnie my bardzo często dajemy etykietę jesteś mądry. I kiedy my to mówimy? Kiedy ktoś robi coś szybko. A potem jak nie robi tego szybko, to on nie słyszy, że jesteś mądry. I sobie mówi, aha, no bo nie jestem mądry. I my, my tak łatwo oceniamy. Mądry, zdolny, grzeczny.
Grzeczny.
Dziecko to jest dziecko, to jest skarbnica nie tylko talentów, to jest skarbnica emocji, to jest skarbnica potencjału, to jest skarbnica mocnych i słabych stron. Często wspomagając mocne, zapominamy o słabych. Na przykład jeżeli ktoś jest w czymś utalentowany, to musimy zastanowić się, jakich komponentów do tego, do tego talentu potrzebuje, żeby z niego tak naprawdę skorzystać. Może być świetnym, śpie- świetnie śpiewać, ale jeżeli bardzo stresują go występy publiczne, to nie skorzysta w pełni z tego talentu w przyszłości. Nawet jeżeli będzie chodzić na lekcje indywidualne, to cały czas będzie w zamkniętej sali ten talent, to ten talent nie, u- czyli nie będzie tego rozkwitać.